No.
No to zacząłem.
Już?
No, 50 FPS-ów.
No to witam. Ten filmik ma przedstawić trening naszego plutonu o nazwie Pro Russian Bears. Zapraszamy do oglądania i komentowania.
Dobra, ja już jestem. Oła. O, jestem
Jakby co,
No to
dowódcą drużyny.
nagrywam już.
jedziemy z tym koksem.
Nagrywam już, Remek.
Dobra, spoko.
No to dajemy z siebie wszystko. O, widzę, że jestem w swojej drużynie, zobaczcie.
I tak będę pierwszy.
Niech tylko ktoś wejdzie do mojego teamu jak może. Dobra? Bo ja jestem sam w drużynie swojej.
No! No ja!
A nie lepiej zrobić
Dzięki, Matus. Dobra.
Fuck.
Dobra, jedziemy.
Kurde, plecy mam. No.
Ktoś potrzebuje medyka? O, czekaj, nie raz się, nie raz się, nie raz się. No.
Dobra, dzięki.
Zabrał.
Matus, czemu wyszłeś?
Szkoda.
Nie jest Matus.
Matus!
Do innej grupy poszedł.
Do mojej drużyny poszedł.
Aha.
Fuck. DSMON ma dobre staty.
Kurde.
Ja podniosłem.
Fuck!
Wow. Eka, uważaj, Aek idzie.
Nie, zmienię tą broń, czekajcie.
Kurde, taki by był nożyk piękny i dupa.
F2000. F2000 jest dobre.
Dobrze, nasz pluton świetnie. Może nie jest taki super pro, ale umie przycelować jak trzeba, prawda?
Łuk.
Kurde! Ja pierdzielę!
A, ja była akcja.
What the fuck? Co tu się dzieje?
Wow.
Ja jebie. Dobra, ja sobie Ja
Dziękuję, się należy.
Dziękuję.
pierdzielę, Ranczek, czy ty to widziałeś?
Nie.
Nogi były w kartonach i się ruszały, nie wiem jak.
Przekręcić mogę.
To pewnie Hanka była.
Same nogi były. <clears throat> Jak on to przeżył?
Mówię, to Hanka była.
Dobra, świetnie idzie.
Chyba nie?
Chyba wygramy tą rundę, co nie? Ale i tak się nie poddajemy, ciśniemy.
3-1 staty. Osad najpierwszy.
Hehehe, lubię prowadzić nasz team ku zwycięstwu.
Remek ostatni.
To ja.
Bo Remik już jest jednostką pomocniczą.
No ty ostatni jesteś.
A ja dopiero weszłem, no.
No, daj mi kolesiowi, chłopakowi się rozkręcić.
Asysta przy zabiciu 99.
<laughs>
Kurde! Ej, ej, res, res, res.
Ja przed chwilą miałem 100, więc wiesz.
Szybki respik. No nie, nie.
Nie rozpiszę.
Dzięki.
Dwóch. A, pierwszy jestem.
What the fuck? O, Osa, ty jesteś teraz z nami? Ja pierdzie.
No tak!
Bo Matus odszedł.
Ty, Osa, to dawaj teraz do naszej drużyny.
Fuck.
Wtedy on będzie sam.
Jak skaczemy?
Dobra, to ja zrobię po prostu nowy team i w czterech tam będziemy siedzieć prywatny.
Wow, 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 wow. Zróbcie nowy team. Dobra.
Uratuję.
Nożyk, aha.
Dzięki.
4. Dobra, z dziewiątką będę biegał. Mam 9.
Ranczek, wysunąłeś się na prowadzenie.
Nożowałem jakiegoś gościa znowu.
Gratuluję.
No.
Gratuluję wysunięcia się na prowadzenie.
5-1 staty.
Kurde, jaka system. Wszystkie kile mi zdejmujecie.
A. Je.
Ja nic.
No nie.
A ja strzelam tylko w to, co widzę.
Przed chwilą to mi właśnie zdjął jakiś damon.
DSMon.
A ty mu pomogłeś.
DSMon. Ja nic, nawet asysty nie miałem.
Apteka, dobra, jedziemy.
A ja myślałem, że to ma być Desmond z Assassina. Asasyna. Jak się to czyta? Na marginesie. Bo nie mam pojęcia.
Gdzie jest broń? Fuck.
Dzięki. Gdzie oni są?
Miałem 4 ammo w broni głównej, nie?
Uwaga, są na przodzie. Lewa strona. Formacje dwuosobowe.
No kurde, kartony go ochroniły.
Aj, dead mnie.
Jezu Chryste.
Chyba mieli
Osa, dawaj do nas.
Wow, wow, wow.
broń.
Ściął mnie za ekran.
Ja nie lubię, jak ASO przetestuję.
Ej, Remigiusz, wyrzuć go z drużyny.
Co?
Remigiusz, wyrzuć go z drużyny. Desmona. To Matus wejdzie.
Ah, shit.
Ale ja lamię, masakra.
O, jestem na prowadzeniu o 700 punktów. Aug.
Co to?
Wow, wow, wow. Aj, aj, aj. Tyły.
Uratuję.
Dziękuję. Wow.
Aj, z prawej strony.
Jaki gościu? Przebiegłem koło niego z nożem, a ten mnie nie widzi. Ja pie. Ale trzeba być czujnym.
No niektórzy niestety mają takie ogarnięcie.
Ora czysto.
To Ranczek.
<laughs> Ja się skradałem.
Ojoj, uważajcie, prawa strona. Przede mną. Resp, jak możecie.
Uratuję.
Czekaj. Dobra, Ranczek cię podniesie.
Ej, zbugowany jesteś. O, dobra.
No. What the fuck? Idą tutaj.
Idą na wprost.
Koło nas. Kamper jeden.
Dobra, idziemy. Uwaga, za nami jeszcze jest. Jeden kontakt za nami. Uważaj, Remigiusz jest przed tobą.
Bartoliniego zdjąłem.
On jest? O Boże, kto wszedł?
No.
Cheater, noob.
Słyszysz?
I wyzywa cheaterów.
Napisał, że jestem cheater albo noob.
O Boże.
<laughs> Jaki łeb głupi. Plecy mamy.
Okej.
Tutaj.
Czekaj, Ranczek, to ci apteczkę rzucę.
Ja mam swoją
Aha, dobra.
Ej, masz moją.
I jeszcze moją.
Uważajcie przed nami.
partię.
What the f...
Ktoś mi z M320 walnął.
O, ja też dostałem.
O, uratuję.
Dobra. Dzięki.
Uwaga! Strzelba! Kto walnął tę strzelbę?
Shit.
Jo! Jo!
Wow, wow.
Kurde. Ranczek, nie uratujemy cię. A nie, ktoś cię uratował. O, jestem przygwożdżony, ja pierdzielę.
Ktoś wie, gdzie oni są? Uwaga, za nami! Tyły, tyły!
2 kile z noża. Wow, Ranczek. A mi gościu uciekł. No i nożyk, proszę państwa. Gadam z mamą.
Dobra.
<clears throat> No, zium!
Uwaga, przed nami!
Jezu Chryste.
Cel przed nami, idźcie na lewo. Jest mój. Ten koleś. Ha! Kill. Ojoj, uważaj! Ciężkie starcie Desmond miał.
Dobra, jestem.
Bartoliniego zdjąłem.
Musiałem z mamą pogadać.
Kurde, nie zdążyłem podnieść.
Bartolini 606.
Ranczek, masz pół HP.
Fuck. 50.
No mój.
O, to Matus.
A, wsparcie jakieś. Oh shit. Ja pier... Jezu, trzech miałem. Dobra, nie.
Remigiusz, uważaj.
O Jezu, żyję jeszcze.
Leczenie.
Dobra.
A, ej, z
Bartolini, ja!
Dobra.
tyłu, plecy!
Ja, Bartolini mnie znożował. Nie. Ja. Nie znożował mnie.
Jaka siara, Bartolini.
Ja! Zapomniałem, że mam tego. Podnieś mnie, Ranczek, jak możesz.
Wywalcie tego Desmona,
Weszła bania.
Dobra, dzięki.
bo chcę do was dołączyć.
Da się walać?
Wyrzuć Remigiusz Desmona.
Desmona, czekaj zaraz. To skończę akcję.
Jestem pierwszy.
No kurde, wszyscy z tamtej drużyny wyszli. Są tu.
Bo są boty. Nawet Bartolini przeszedł.
Dobra, ej, trzeba, żeby oni tam przyszli, bo to nie... Bartolini, wejdź nos.
Wejdy.
Osa, ta ortografia.
Ej, miałem 35 na 40 wojewódzkim z Polaka.
Co? Co on napisał?
R, W, Klue 0, coś tam.
Dobra, samobójstwo.
I wy się skarżycie na moją ortografię.
Czemu? Dostałem autobalans, ty też, Ranczek.
LOL!
Co ja dostałem?
Zbalansowało mnie.
Autobalans ja też. O, dawaj do Charlie.
Ja. Charlie.
Matus i Osa też wbicie.
Ale i oni są w innym teamie w ogóle.
No ja wiem.
Mówiłem, że zbalansowali. Nie, i tak nas przerzuci po 2 sekundach.
No padaj.
Tu nie przechodź, proste jest 4 na 4.
No.
Zmierzę się z tobą, Osa, i tak jesteś słaby.
Aj, będzie, bo będzie ci ciężko.
Kurde. Matus tam kampi.
Bo będzie ci przykro. Lepiej nie kręć.
Wiem, gdzie Matus.
Twojego. Tak.
To fuck!
Ty jakiś ślepy jesteś.
No asysta 99, no.
Fuck, ej Matus.
Czekaj, podniosę cię, Ranczek.
Tylko że uważajcie, bo tam
Osa?
LOL, Plecy.
Matus strzela. Bo odrodzisz czy nie? O, Matus strzela.
Osa, zabiłem cię.
Nie musisz mi cały czas mówić, kiedy mnie
Szybka akcja.
O!
zabijesz.
Wiem, ale to jest strasznie podniecające.
Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to.
<laughs>
Wow!
Kurde. Bartolini kamper jeden.
Ty,
Ranczek siedzą na tym.
Headshot. Tam góra, widzę go.
Oj, boom headshot był.
Zaraz wezmę snajperkę, tu ich zdejmę, cieniasów.
Jaka kamperiada.
Kampery. M98B. Czekajcie, zobaczycie.
Tam jeszcze jeden został.
Bo Bartolini dead. Ten tam u góry.
Czek.
A Matus tam został, czy co?
Podniosę. No. Jaki łeb głupi.
Jak on zwisa!
Osa, siema.
Ej, patrz.
No żal! Gdzie są nasi, jak ja potrzebuję kogoś?
Ej, widzisz, jak on zwisa?
Osa, tu jest nasz resp, a ty tu se leżysz?
No, a co?
<laughs> To gratuluję.
Standard. No, kurde.
Double kill.
Matus, no nie siedź tam.
Nie ma, Matus.
Siedź tam.
To za idioci.
Co ty sobie myślisz? Jakich tam jest? Bartolini, Matus, jeszcze ktoś.
No, no żal!
Dobra.
Ruszcie się stąd!
Ile killi?
Kurde! Desmond mnie zabił, a ja go.
Noobsron.
Trzeba być naprawdę jakimś bezobrazem.
Noobsron <laughs> jak Grubson. On chyba chciał napisać Grubson, a napisał Noobsron. No jak nie dostał? Ej, ktoś tam u góry do...
Bartolini tylko tam siedzi teraz.
No.
Mnie jakiś medyk nawala tam.
Jakiś medyk właśnie, tego prawie trafiłem. Tam, oj, bańka była.
No przecież Heda dostał!
Czekaj. Aj.
Matus.
Ja wiem, gdzie on jest.
Osa chciał mnie znożować.
Patrzcie na tę akcję.
Bartolini, dzięki za mama.
Dobra. Strzelec wyborowy 92.
Matus, Matus.
Uuu, zniszczyłem im znacznik.
Matus dostał knajfa ode mnie.
Boże, i Desmond, Desmond!
Następny knajf, następny knajf. Nie, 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 nie.
Nie ma takie, Ranger, widzę cię. I zaraz będzie z ciebie mordor.
Co to było? 6 HP. Cały magazynek z G18 z subikiem go zabiłem, nie? Raczej wykorzystałem. Fuck, osa.
Ha!
I tak mam lepsze staty od ciebie.
Co chcesz? Chcesz się ścigać na stawkę?
Kurde, Matus! Chciałem cię znożować.
Ja i tak będę szybszy.
Szybki i wściekły, co? Boże.
Będę szybszy w statach.
Matus, czemu we mnie walisz?
Ej, jeden jest, tam jest chyba Bartolini.
Bartolini siedzi u góry.
Ja go zdejmę.
Tam jakiegoś...
Przydałby mi się dwójnóg.
Tam by się przydało M302... O Jezu.
Z Mawem.
M300... Jezu Chryste. Bartolini cipko.
Nie widzę go.
Dobra, dzięki, Ranczek. Nie.
O, widzę go.
Ja też.
Dostał.
Będę pierwszy.
Nie.
Kurde, no.
Haj, ale raz dostał. Czekajcie, widzę go. Stąd.
Kolejny tam leci. Ale nie trafił. Nie trafił. Ja pierdzielę. A tam będzie teraz kamp.
No. No ten Desmond.
Dobra, tam spróbuję granatem rzucić.
Zobaczcie to, nie? Jak to mi się uda, to będę bossem. Patrzcie, co leci.
Ranczek, ty masz technika, to weź tam walnij RPG.
No ja walę.
Kurde.
A nic.
Patrz. I lecę tam teraz.
A, ściąłeś się z Desmondem, widziałem.
O. Zabiłeś kogoś już?
Nie, bo ja nie widzę, czy ktoś tam jest.
Zawsze jestem blisko ciebie. Zawsze będę blisko was, pamiętajcie o tym.
Jest tam ktoś? Ej, ja nie będę, bo mam ostatni ammo.
No ja nie widzę, ale chyba...
Zobacz, czy ktoś tam jest.
Nie, ja nie widzę nikogo, nie?
Na razie nikogo nie ma.
Ja tam zaraz polecę zobaczyć.
Superman?
Kurde plecy. Osa.
Mosa, osa. Widzę Desmonda.
Osa. Osa.
Wszędzie jest ta ossa.
No on tam jest, tam jest Matus!
<coughs>
Dobra, już wiem, z której strony nawalać.
Znowu cię osa mam na nożyku.
Nie musisz mówić tego cały czas, wiesz?
<laughs> Ale to jest takie fajne.
Chyba że cię to podnieca.
Drużyny Mordor.
Dobra, dopiero teraz zacząłem nagrywać. No teraz
O, Ranczek, zabiłem cię.
Ojojojojoj.
ty, no bo ja sprawdzałem.
Cięcie od tyłu.
Teraz ty kampisz się.
Wziął mnie od tyłu.
Wszyscy kampią.
Uuu, Matus, pięknie lecisz.
Ranczek, wbij do nas do drużyny.
Oj, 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 oj.
Wytyfy.
Ranczek, wbijesz do drużyny?
Zaraz, czekaj, tego kogoś ściągnę, o.
Kurde.
LOL! Rest i kill.
Dostałeś.
Ej, Ranczek, dawaj do mnie.
No, zaraz.
Boom headshot, Ranczek, 102 metry.
No bo ja zmieniałem team.
Czemu team zmienił?
Bo ja byłem w tym teamie. Skarha.
LOL!
No jak on to przeżył?
Wytyfy, ile was tu jest?
Ranczek, czemu team zmieniłeś? Teraz nas jest jeszcze mniej. LOL.
Lol, was trzech tam było i wszystkich pościągałem po kolei. Tak leciało.
Ale to nie jest uczciwe. Was jest więcej.
Trzech snajperów.
Ranczek, no przejdź do nas. Albo Remigiusz.
Nie, ja i tak nic nie daję.
Uuu, osa, 98 metrów, boom headshot.
Remigiusz, przejdziesz do nas. Aż tyle?
Moje miał być.
Au! Chowam się, chowam się. Dobra.
Ach.
No przejdź ktoś do nas, bez przesady, no tak się grać nie da. Przy takiej ilości osób.
No, ja. I tak wygrywacie.
Ale co z tego?
O kurde.
Idź kogoś ładować.
Lol. Nie trafiłeś mi pierwszym nabojem.
Ho, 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 Matus.
A!
Ale jadę 7-3.
To za królewskie.
Na którym piętrze ty się chowasz ze snipą?
Spokojnie. Ósmym.
Ja?
Na wieżowcu.
Nie, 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 ale na którym piętrze?
No, Matus!
A, już wiem na którym.
Pojedź windą.
Ha, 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 widziałem gdzie.
Ej, ze dwóch muszę. Dobra, jestem zwarty i gotowy. Wytyfy. Hych. O fuck. Snajperzy.
Sama snajperka.
Sami snajperzy tu.
No kurde. Uj, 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 Matus.
Musiałem kości wyprostować.
Ależ dostał.
Gini, Desmond. Myślałem, że tu będziecie.
Już tu leci.
No 4 ammo to mało ammo w ogóle w tym magazynku. Ammo!
Ojojoj.
Co za chama.
A Desmond jest głupi. On próbował mnie odejść od tyłu nożem.
Co się dzieje?
I ten. I bo ja jestem na dźwigu, nie? I próbował mnie zabić z noża. Ja wiedziałem, że on tam jest.
I spadł.
To ma technika.
No. Do chuja pana wafla.
Ja.
A, to wiedziałem.
Ale ze smawa nie mogę. Fuck, zapomniałem, że mam zero ammo. Dobra, gramy dalej.
A mnie machnęło. No buma dostał. Headshot.
Ten Skarcha mam bardzo mało amunicji, powiem wam. A, ktoś będzie miał kosę, jakiś sniper.
No!
No, Matus.
A, widziałem cię, że chciałeś mi kosnąć.
Była kosa prawie.
Ale tak łatwo nie będzie. Dopóki ja tu żyję i mam szansę.
No ja!
11-5. A tamte takie staty były ładne.
O, ja pierwszy jestem. <laughs>
LOL, jak ty to zrobiłeś?
Ninja.
Skoczyłeś za mnie?
No!
Ale ty powinieneś paść po jednym strzale.
Nie, na normalny po dwóch.
A no racja.
Hej, tylko za headshot jest jeden kill.
No jak no Matus, weź! Matus, ty jesteś?
Widzę was.
Matus!
Dobra.
Granat.
Matus!
No ja chciałem spalnika gościa.
Ej, Matus jest jeszcze na TS-ie?
Nie wiem.
Nie ma go chyba.
Ranczek, widzę cię, jestem tuż za tobą.
Kurde. Ej, chodź ktoś do mnie.
Tak.
No jestem z tobą w teamie.
Ale fajnie odwracam uwagę.
Nie jesteś ze mną.
<laughs> Jak nie?
A dobra, idę do ciebie, Ranczek. Dobra.
Ja mam lepszy team. No jak tam gościu, bo chciałem go spalnika. Ma to zawsze być.
Ej, wiecie, że nikogo na dźwigu nie ma, wiem o tym.
Hech.
A ja znam tutaj fajny campsite na tej mapce.
No nie.
No, co tu maf robi? The fuck?
<laughs>
Osa!
Jak odblokować Scar L?
Musisz mieć zapicia z granatnika i z granatów.
Aha.
Ja tu właśnie wykonuję.
Amo.
<laughs> Zabiłem go z tego.
<laughs> Ranczek, co ty dałeś?
Z palnika. 2 HP mi Ej, co mnie ogień zabił?
Apteczka widziałem.
Jaki shit.
Ha, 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 ale fajnie się lata. Remigiusz, masz zeza.
Ja się ciebie osa boję. Ja do ciebie osa nawet nie strzelałem. O kurde, o, przeżyję, przeżyję, tak.
Hach.
Jedziemy, jedziemy.
Tak, headshot wpadł.
No skacz!
Dobra. Co to było?
No!
No co to za mapa? On mnie wkurza.
Ja nie rozumiem. Dobra.
O, to będzie dobre.
Dalej jestem pierwszy, ja.
No bo ja wyszłem.
No wiem.
No ej, no by był spalnik. By był spalnika killa. Jakiś gościu musiał mnie zabić.
No czemu ja go nie mogę zabić?
Teraz coś się uda mi.
O, zabiłem ciosa.
Co? No.
Podkoszulkę i bluzkę proszę mi dać.
No nie.
Czekaj, podniosę cię, Ranczek.
Ja chcę spalnika i zabiję.
Kurde. A zabiłem Matusa i Osa.
Czekajcie, nie zabijajcie mnie na chwilę.
Dobra, gram augiem, teraz na poważnie.
Dobra, cios apteczkę.
Ile tu jest ticketów?
Tu jest 250.
O Boże.
Ja gram na serwie, na którym jest 500, więc wiesz.